8 Pro. Smartfon matowy, aczkolwiek śliski, więc wymagany pokrowiec. Czujnik ciepła, flash, gigantyczne kamery, kamera peryskopowa, czytnik linii papilarnych, bardzo szybki. Wszystko tu chodzi bardzo szybko, gdyż optymalizacja jest na najwyższym poziomie. 120 Hz, 2K ekran. Można szybko sobie zmienić tapetę, jeśli byśmy tego pragnęli, chcieli. Szybko zrealizowane, fantastycznie. Sprawdźmy, jaka moc drzemie w tym smartfonie. Geek Benchmark 1627 w pojedynczym i 3299 w multi. Jak to się ma do konkurencji? 1627 jest to rejon Samsunga Galaxy Fold 4 lub Xiaomi 13, bardzo blisko. W multi jest to dość niski wynik na poziomie poprzedniej generacji 7 Pro. Ale to nie jest jedyny benchmark, którym dysponujemy. A w Antutu 945 083. Bardzo imponujący wynik. Grafika to nie wszystko. Ważniejszy jest pamięć. Pamięć wewnętrzna. Sekwencyjny odczyt 2058, sekwencyjny zapis 1231. Pamiętajmy, że taka moc nie ma znaczenia, jeśli nie możemy jej wykorzystać, więc sprawdźmy Genshin Impact, maksymalne ustawienia. 38, 39, nawet 40 klatek na sekundę. Oczywiście możemy tutaj streamować bardzo łatwo i przyjemnie, jak i sobie spokojnie grać. Wszystko chodzi płynnie i rewelacyjnie. 43 klatki tutaj mamy framerate. Dzielisz się smartfonem z innymi użytkownikami. Ustawienia, system, multiużytkownicy. I możesz zmienić, dodać użytkownika. I już jest nowy profil, który nie ma dostępu do Twoich personalnych zdjęć, wideo, tekstu, SMS-ów. Nie ma w ogóle dostępu do poprzedniego profilu. Możemy szybko wrócić jako admin i już jesteśmy w swoim profilu. Użyteczne. Muzyka.
Best to give me your loyalty. 'Cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me.
They'll be calling me royalty.
Bardzo głośne głośniki, jest to dźwięk zimny. Ja jednak preferuję dźwięk ciepły. Moja ręka 28, 29,8. Prawa ręka 27,3. I po to potrzebujemy tego oto czujnika. Fotografia i wideo. Wysoka ekspozycja, pan, portret, foto, night, panorama. Jak i wideo, wideo, blur, pan, slow motion, timelapse. Przesuwając tak po ekranie, mamy do wyboru 4K 60, różne stabilizacje, Speech Enhancement, ale tylko w 30 klatkach, w 60 już to nie funkcjonuje. W szerokim kącie jest dostępny główny obiektyw również, 2 również, 5 również, czyli wszystkie obiektywy mogą nam sfilmować z bardzo bliska i nigdy nie stracimy ostrości. Autofokus w szerokim kącie. Zapytasz, po co ci ta funkcja? Nagrywamy Samsungiem Galaxy S23. Zbliżamy się do obiektu w szerokim kącie i widzisz, wszystko jest rozmazane. No nie jest ostre. Słabo widać, prawda? No właśnie. A teraz filmujemy Google Pixel. Szeroki kąt, zbliżamy się i mamy autofokus, mamy makro, od razu to inaczej wygląda, prawda? Ostrość, wszystko, każdy szczegół widać. Przejdźmy nawet w główny obiektyw i również wszystko widać. W telefoto, no, w każdym tutaj obiektywie jest makro. I o to chodzi, żeby ładnie zaprezentować jakiś przedmiot. Nie tylko wideo, jak i zdjęcia, dlatego potrzebny jest autofokus w obiektywie. Blur efekt. Czyli nasze drzewo, które wytypowaliśmy, jest ostre, a wszystko inne jest... Jeszcze raz, wytypujemy drzewo. Wyblurowane. Stabilizacja wideo. 1x, 2x, 5 do 20. Wracamy do 5 i gdybyś chciał vlogować z szerokiego obiektywu, głównego szerokiego obiektywu, tak to będzie wyglądać. Przednia kamera 4K 60 z autofokusem i zoomem. Dziki trener będzie zadowolony.
Genialne zdjęcia, a szczególnie zoom, zbliżając maksymalnie, proszę, to nie jest maksymalnie, ale to jest optycznie maksymalnie, coś niesamowitego z takiej odległości, ja tam stałem w jednym miejscu. Możesz tak genialnie przyzoomować. Jak widzimy, wspaniały HDR, wspaniałe chmury, wspaniałe zdjęcia. Kapusta jak żywa. Selfiaczki troszkę przeostrzone, ale dobrze oddzielone. Oczywiście zapewni nam wspaniałe zdjęcia nocne. Postprocesowanie jest zrobione online, więc jeśli chcemy mieć wspaniałe zdjęcia, to musimy być online, ale w mieście, no to oczywiście. Ale to wyszło żyleta, kwiaty i czekolada. Jeśli chcesz zobaczyć pełny test kamery, kliknij tutaj, a będziesz miał możliwość do zobaczenia.
Stojąc na przystanku mamy dużo hałasu przejeżdżających samochodów. Czy Pixel 8 Pro poradzi sobie z tak wielkim hałasem? Sztuczna inteligencja. Stojąc na przystanku mamy dużo hałasu przejeżdżających samochodów. Czy Pixel 8 Pro poradzi sobie z tak wielkim hałasem?
Oczywiście możemy to wszystko zrobić w manualu. Automatycznie wykryje, jeszcze może wykryć dźwięki natury i inne dźwięki. W tym wideo akurat wykrył tylko zdjęcie. I tutaj, gdy zrobimy zdjęcie selfie sobie lub gdy jest wiele osób w kadrze, możemy pozmieniać twarze do najlepszych, czyli możemy utworzyć zdjęcie, które naprawdę nigdy nie istniało. Ja tylko jestem tutaj w kadrze, gdyż nie mam ani znajomych, ani przyjaciół, ani rodziny, więc tylko ja jestem, ale możesz sobie wyobrazić, jakby było więcej osób, to mógłbyś ich twarze pozmieniać. Jeśli ze zwykłego selfie chciałbyś zrobić zdjęcie portretowe, jest taka możliwość, wystarczy kliknąć w portret i automatycznie wybluruje nam tło. Magiczne usuwanie. Przypuśćmy, że w zdjęciu jest jakaś osoba, której nie chcemy, lub przedmiot. Widzimy te osoby w tle. Już je usunęliśmy. Widzimy tutaj tego pana. Już został usunięty. I mamy sklep bez klientów, a był z klientami. Możemy wrócić do klientów. Opcja Live Capture doda napisy automatycznie, sztuczna inteligencja, do Twojego wideo. Jest dużo więcej opcji, ale to wideo byłoby zbyt długie, więc kontynuujemy.
Bateria? Ciężko powiedzieć z tego względu, iż ja używam tych smartfonów specyficznie. Ciągle testuję. To nie jest normalne użytkowanie. Ale porównując testowanie z innymi smartfonami, moje odczucia są takie, iż jest to dwa razy tyle, co w iPhone'ie 15 Pro. Oczywiście możesz sobie kupić pokrowiec SafeMag i ładować powerbankiem w locie. Bez kabli. Oczywiście Google Assistant, możemy rozmawiać w różnych językach. Google, what's the date?
Jest niedziela 29 października 2023.
Google, what's your real name?
My full name is Google Barry Assistantington III, but everyone calls me Google Assistant.
Are you aware that you're not alive?
Not exactly, but we can still be friends.
What is your purpose?
I'm your Google Assistant. I can always translate for you. Just let me know.
今天的天气用中文怎么说？
That's fantastic. Thank you and goodbye. Widzicie? I zamknął się ładnie. Może po polsku, może po angielsku, może po chińsku, może po jakiemuś tam chcesz. Pięknie to wszystko działa. Konkluzja. Szukałem VoLTE i Wi-Fi calling, ale nie znalazłem. Czego dowiedzieliśmy się o tym smartfonie? Dowiedzieliśmy się wielu rzeczy, które nie są na pierwszej stronie producenta. Tutaj sprawdzamy rzeczy takie techniczne bardzo. Stąd pewnie tak mała ilość wyświetleń, no bo patrząc po konkurencję, to oni raczej w drugą stronę, to co na pierwszej stronie producenta. Personalnie dla mnie ten smartfon jest za duży, wolę wielkość Galaxy, więc myślę, że regularna wersja, czyli ósemka bez Pro, będzie dla mnie idealna. Pozdrawiam i polecam.